Trenerze, w pierwszym sparingu pokonujemy Concordię Elbląg 5-1. Jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie?
Na pewno cieszy wygrana, bo to mówiłem chłopakom na odprawie, że każdy mecz jest dla nas ważny, każdy trzeba wygrać, trzeba się nauczyć wygrywać, przyzwyczaić się do tego i tą drogą dążyć, dlatego cieszymy się na pewno ze zwycięstwa. Na głębszą analizę na pewno przyjdzie czas po obejrzeniu materiału wideo. Pierwszy sparring, więc na pewno nie jest to czucie piłki jeszcze jakie powinno być, bo dużo zajęć z piłką w tym tygodniu nie mieliśmy. Więc na pewno będziemy się rozkręcać i to takie, mówię, podsumowanie tygodnia ciężkiej pracy, to taka nagroda, ten mecz kontrolny, że mogliśmy wyjść na duże boisko, pograć i z tego się cieszymy.
Generalnie po pierwszym meczu z Concordią ligowym zremisowanym bezbramkowo i biorąc pod uwagę, że był to pierwszy sparing, to spodziewaliśmy się takiego meczu raczej słabszego, a w drugiej połowie zwłaszcza wyglądało to nieźle.
No każdy reaguje też inaczej na tą pracę, którą wykonujemy. Jedni są bardziej zmęczeni, drudzy mniej, więc no na pewno to jest taki okres nieprzyjemny dla piłkarza, dla zawodnika i tak jak powiedziałem, niektórzy bardziej to dziś odczuwają, inni mniej. I też jakby ten skład no, będzie cały czas rotowany, na pewno będziemy szukać optymalnych ustawień, optymalnych ludzi na daną pozycję, dlatego po to są mecze kontrolne i nie przywiązywałbym aż tak dużej wagi do wyników i do tego wszystkiego, bo jak ktoś spojrzy w mecze kontrolne, jak to się odbywa, często się zdarza, że gdzieś niżej notowani rywale wygrywają wyżej i na odwrót, więc my musimy po prostu swoje wnioski wyciągać i tak to będzie, że będą lepsze, gorsze momenty, aż znajdziemy ten optymalny skład i do pierwszej kolejki mamy jeszcze trochę czasu.
No dzisiaj pan podzielił drużynę na takie dwie chyba wyrównane jedenastki, ale ta druga wyglądała lepiej, ale chyba rywal wtedy miał troszeczkę słabszy skład.
No ciężko mi coś powiedzieć o rywalu, jak oni to ustawili personalnie i tak dalej. Jakby nie zagłębialiśmy się w to, skupiliśmy się przede wszystkim na sobie. Dokładnie, staraliśmy się gdzieś podzielić raczej, żeby te dwie jedenastki były dosyć, dosyć zbliżone. Pierwsza połowa remisowa, szkoda, że straciliśmy bramkę po stałym fragmencie. Concordia jeszcze stworzyła sobie z dwie, myślę, okazje w pierwszej połowie, gdzie mogli jeszcze się pokusić o bramkę i na pewno nad tym trzeba pracować.
Poprzeczkę chyba mieli.
Na pewno cieszy to, że znowu zdobywamy kilka bramek, czyli podtrzymujemy tą pasę Z sezonu, gdzie zdobywaliśmy dosyć dużo tych bramek i to na pewno cieszy.
Dzisiaj testowanych było 4 zawodników. Czy decyzje odnośnie ich przydatności, ewentualnej grze dalej w Sokole zapadły już?
No wiem, że wszyscy w koło, którzy interesują się Sokołem, wyczekują tych transferów i nie mogą się doczekać.
No taki sezon jest. <laughs>
Uspokoiłbym tutaj wszystkich sympatyków, jeżeli chodzi o ruchy transferowe. Jesteśmy cierpliwi. Jesteśmy cierpliwi i chcemy, może inaczej, nie chcemy popełnić żadnych błędów transferowych. Chcemy zrobić takie transfery, które pozwolą nam zwiększyć rywalizację, poziom drużyny i którzy przybliżą nas do tego awansu do drugiej ligi. Dlatego byli zawodnicy testowani, przyglądamy się, mamy swoje wnioski i na pewno będą przyjeżdżali kolejni. Prowadzimy też rozmowy z zawodnikami, którzy mogliby wzmocnić tą drużynę, ale tak jak powiedziałem, jesteśmy cierpliwi, nie popełnimy na pewno, nie chcemy popełnić jakichś niepotrzebnych nerwowych ruchów, zblokować jakieś miejsce. To jest początek przygotowań, początek praktycznie okienka, gdzie zawodnicy, gdzie kluby zaczęły dopiero w tym tygodniu okres przygotowawczy, zawodnicy się testują w wyższych ligach, gdzie to jest naturalne, że każdy zawodnik chce spróbować swoich sił jak najwyżej i tam liczy na angaż, dlatego my jesteśmy cierpliwi, czekamy na zawodników, którzy faktycznie dadzą tutaj wartość dodatnią, dlatego spokojnie, spokojnie proszę czekać, a na pewno ten zespół będzie lepszy niż w zeszłej rundzie.
Jakość, nie ilość. Jeszcze jedno pytanie, jaki plan na najbliższy tydzień, bo ten tydzień chyba kończymy wyjazdem do Stężycy na sparring z Radunią chyba, która dzisiaj 6-1 pokonała Stomil Olsztyn. Jaki plan na ten tydzień?
Generalnie mamy zaplanowany cały ten okres przygotowawczy do pierwszego meczu i postępujemy zgodnie z planem. Cieszy na pewno pogoda, która jest za oknem, bo to pozwala nam w dobrych warunkach się przygotowywać. Będą jednostki, gdzie będziemy mieli, będą dni, gdzie będą dwie jednostki treningowe. Będą też 2 dni, gdzie będzie po jednej jednostce. Cały czas idziemy tym planem, który zaplanowaliśmy. Na pewno jeszcze do obozu czeka nas trochę ciężkiej, takiej nieprzyjemnej pracy w siłowni, w hali, na bieżni. Parę jeszcze jednostek wyizolowanych, bez piłek i czekamy wtedy do obozu. Na obozie już przechodzimy w inną pracę i na pewno tam będziemy mieli więcej styczności z boiskiem i z piłkami. Na razie cieszy to, że nie ma urazów i tak jak powiedziałem, pogoda, którą mamy do dyspozycji, warunki mamy naprawdę stworzone, godne do treningu, dlatego nie pozostaje nam nic innego jak jutro się zregenerować i w poniedziałek już do roboty.
Dzięki.
Dzięki.